Nie wiedziałam, że ten dzień będzie ostatnim, który spędzę we własnym domu. Był poniedziałek, chłodny poranek wczesnej jesieni. Siedziałam w kuchni, piłam kawę i rozwiązywałam krzyżówkę. Kiedy zadzwonił dzwonek do drzwi, myślałam, że to sąsiadka przynosi ciasto jak co tydzień. To był mój wnuk, Kamil. Uśmiechnięty, jak zawsze, ale coś w jego oczach było inne. Babciu, ubierz się, jedziemy na wycieczkę, powiedział lekko, jakby chodziło o coś przyjemnego. Założyłam sweter i buty, nie pytając o szczegóły. Zawsze ufałam Kamilowi. W końcu to ja go wychowałam. Jego matka, moja córka, zmarła młodo. Ojciec Kamila zniknął zaraz po tym. To ja byłam matką, ojcem i babcią w jednym. W samochodzie był dziwnie cicho. Nie mówił nic więcej oprócz zaraz będziemy. Po drodze widziałam znajome ulice, ale potem zaczęliśmy skręcać w mniej znane rejony. Zaczęłam się niepokoić. Kamil, gdzie jedziemy? Zapytałam. Babciu, to dla twojego dobra. Musisz trochę odpocząć, pomyśleć o sobie. Zobaczysz, tam ci się spodoba. Odpowiedział, patrząc przed siebie. Gdy zatrzymaliśmy się przed dużym budynkiem z napisem Dom Spokojnej Jesieni, serce zamarło mi w piersi. Nie zapytał mnie, nie uprzedził, nie dał mi wyboru. Po prostu postanowił za mnie. Weszliśmy do środka. Powietrze było ciche, niemal zbyt sterylne. Pachniało środkami czystości i lawendą, ale nie tą naturalną, sztuczną, jakby ktoś próbował przykryć smutek zapachem czegoś znajomego. Kobieta w granatowym fartuchu przywitała nas uprzejmym uśmiechem, lecz jej oczy patrzyły gdzieś obok mnie. Pani Zofa, prawda? Mamy dla pani przygotowany przytulny pokój. Proszę za mną, kropka. Spojrzałam na Kamila. Unikał mojego wzroku. Czułam, jakbyśmy grali w jakąś sztukę, tylko ja nie znałam scenariusza. Pokój numer 112. Niewielki, schludny, ale pusty. Jedno łóżko, szafa, stolik nocny i małe okno z widokiem na parking. Nie było tam żadnych zdjęć, żadnych książek, niczego mojego. To nie był mój dom. To była cela, udekorowana zasłonami w kwiaty. Kamil, zostawiłeś moje rzeczy w domu? Zapytałam cicho. Babciu, wszystko ci przywiozę. Spokojnie. Najpierw się rozgość. Dobrze. Odpowiedział, ale nawet nie zdjął kurtki. Jakby nie zamierzał zostać długo. Zrozumiałam wtedy, że to nie była chwilowa decyzja. To był plan. Przemyślany, zimny i wykonany jak operacja. On nie przyjechał mnie odwiedzić, on mnie przywiózł tutaj. Na stałe. Ale dlaczego?
Zapytałam. Westchnął. Babciu, jesteś już starsza. Nie możesz być sama. Nie odbierasz telefonów, zapominasz o lekarstwach. Martwiłem się. Więc zamiast pomóc, po prostu mnie oddajesz. Moje słowa były ostrzejsze, niż zamierzałam, ale nie mogłam ich cofnąć. Kamil spuścił głowę. To najlepsze rozwiązanie. Tutaj cię przypilnują, będą gotować, sprzątać, masz opiekę medyczną. Nie słuchałam dalej. Mój wzrok zatrzymał się na białej ścianie. Była czysta. Zbyt czysta. Pusta jak przestrzeń między nami. Zanim wyszedł, zostawił mi nowy telefon i powiedział, że zadzwoni później. Nie pocałował mnie w policzek, jak dawniej. Po prostu zamknął za sobą drzwi. Siedziałam na łóżku, nie wiedząc, czy mam płakać, czy krzyczeć. W końcu nie zrobiłam ani jednego, ani drugiego. Wzięłam głęboki oddech i zaczęłam planować. Bo w przeciwieństwie do Kamila, ja też miałam swoje sekrety. I ten dom nie miał być moim końcem. Pierwsze noce w domu spokojnej starości były najtrudniejsze. Cisza nocą była inna niż ta domowa, tutaj nie miała spokoju, miała pustkę. Światła gasły o 20:00, a rozmowy mieszkańców milkły, jakby ktoś zakazał im mówić o dawnym życiu. Leżałam w łóżku i myślałam o wszystkim. O mojej córce, której już nie było. O tym, jak trzymałam Kamila pierwszy raz na rękach. Był taki maleńki, ciepły, ufny. Jak to możliwe, że ten sam chłopiec zamknął mnie teraz w tym miejscu, bez jednego pytania? Ale nie mogłam się poddać. Przez całe życie byłam silna. Sama wychowałam dziecko, potem wnuka, pracowałam, walczyłam, kochałam. I teraz miałam być tylko numerem 112. Nie, bo ja miałam sekret. Taki, którego nie znał nikt. Nawet moja córka. 50 lat temu, zanim zostałam matką, zanim zostałam wdową, zanim w ogóle pomyślałam o rodzinie, byłam kimś innym. Byłam młodą kobietą z talentem. Pracowałam jako stenotypistka w sądzie okręgowym, ale to było tylko przykrywką. Prawdziwe życie toczyło się po godzinach. W piwnicy kamienicy przy ulicy Puławskiej prowadziłam coś, co dziś nazwaliby tajnym archiwum. Pomagałam ludziom, kobietom, które bały się mówić, starszym, którym grożono. Zbierałam dokumenty, listy, nagrania. Uczyłam się słuchać i nie pytać. Byłam dyskretna i byłam dobra w tym, co robiłam. Pewnego dnia trafiła do mnie sprawa, która wszystko zmieniła. Starszy pan, doktor prawa, zostawił mi kopertę z dokumentami i powiedział tylko jedno zdanie: jeśli kiedyś znajdziesz się w sytuacji bez wyjścia, otwórz to.
Nigdy jej nie otworzyłam. Przenosiłam kopertę z mieszkania do mieszkania. Zawsze ukryta. Zawsze bezpieczna. Nawet Kamil nie wiedział, że istnieje. A teraz? Teraz wiedziałam, że nadszedł moment. Że ten dom, ta samotność, to upokorzenie, to była ta sytuacja bez wyjścia. Koperta została w moim starym mieszkaniu, schowana w szafce pod kuchenką gazową. W metalowym pudełku po ciasteczkach z napisem „Delikatna wanilia”. Musiałam ją odzyskać. I wiedziałam, kto może mi w tym pomóc. Kiedyś, dawno temu, pomagałam jednej z pielęgniarek tego domu, wtedy jeszcze studentce, która walczyła o prawo do opieki nad siostrą. Pomogłam jej zdobyć dokumenty. Jej oczy rozbłysły, gdy mnie poznała w pierwszym tygodniu mojego pobytu. Pani Zofa, to pani, pani pomogła mojej rodzinie. Nigdy tego nie zapomnę. Nazywała się Agnieszka i była moją jedyną szansą. Agnieszka była jedną z niewielu osób w tym miejscu, które nie traktowały mnie jak kolejnego numeru na liście. Codziennie, gdy miała dyżur, wpadała do mojego pokoju, choćby na 5 minut. Przynosiła mi herbatę z prawdziwym miodem, opowiadała o swojej siostrze, która teraz kończyła studia medyczne. Miała dobre serce i jeszcze lepszą pamięć. Pewnego wieczoru, kiedy światła już przygasły, a na korytarzach panowała cisza przerywana jedynie odgłosami wózków i kaszlu, zaprosiłam ją do środka i zamknęłam za nią drzwi. Agnieszko, muszę ci coś powiedzieć, ale musisz mi obiecać, że nikomu o tym nie powiesz. Ona nie zapytała dlaczego, nie zaczęła wypytywać, nie patrzyła na mnie jak na osobę starszą i zagubioną. Usiadła obok i skinęła głową. Pamiętasz, mówiłaś, że pomogłam twojej rodzinie, kiedy byłaś młoda. Tak, oczywiście. Nigdy o tym nie zapomnę. Wtedy też ktoś pomógł mnie. Zostawił mi coś, dokumenty, które mogą być bardzo cenne. Może nawet niebezpieczne. I ta koperta nadal istnieje. Jej oczy rozszerzyły się, ale nadal nie przerywała. Jest schowana w moim dawnym mieszkaniu. W kuchni. W metalowym pudełku po ciasteczkach. I muszę ją odzyskać. Agnieszka odchyliła się lekko i zaplotła palce. Pani Zofo, czy to coś nielegalnego? Nie. To coś, co może zmienić wszystko. Co może mi pomóc odzyskać moje życie. Albo przynajmniej moją godność. Spojrzała przez chwilę w okno, a potem znów na mnie. Mam klucze od magazynu rzeczy osobistych pacjentów. Jeżeli ma pani wśród nich zapasowe klucze do mieszkania, mogę spróbować. Uśmiechnęłam się po raz pierwszy od tygodni. Są. Na dnie mojej starej torebki, tej granatowej z zamkiem.
Następnego dnia rano, kiedy reszta pensjonariuszy jadła śniadanie, Agnieszka przeszła obok mnie i ścisnęła moją dłoń. Cicho, szybko, ale wystarczająco, by wiedzieć, plan ruszył. Dni ciągnęły się długo. Przestałam oglądać telewizję. Nie pisałam już krzyżówek. Wszystko we mnie czekało. Każda komórka mojego ciała drgała od napięcia, jakbym znowu miała 25 lat i szła z dowodami w kieszeni do prawnika, któremu nie ufałam. W piątek wieczorem Agnieszka wróciła. Przyszła po kolacji, gdy korytarze znów ucichły. W ręku miała niewielką paczkę owiniętą w szalik. Znalazłam, szepnęła. Była dokładnie tam, gdzie pani powiedziała. Wzięłam pudełko w ręce. Przez chwilę nie mogłam oddychać. To jak trzymanie przeszłości, ciężkiej, zapomnianej, ale wciąż żywej. Kiedy Agnieszka wyszła, usiadłam na łóżku i otworzyłam wieczko. W środku, pod warstwą starej chusteczki i rachunków z lat 70., leżała żółta koperta z pieczęcią adwokacką. Na niej widniało tylko jedno nazwisko – Marek Lewandowski. Poczułam dreszcz. Tyle lat, tyle tajemnic. Teraz nadszedł czas, by wreszcie je otworzyć. Dłonie mi się trzęsły, gdy rozrywałam z żółką kopertę. Nie ze starości, ale z ciężaru wspomnień. W środku znajdowały się trzy rzeczy: list, zdjęcie i kserokopia dokumentu urzędowego z dużą pieczęcią sądową. Najpierw otworzyłam list. Pismo było kaligraficzne, staranne, choć z lekkim drżeniem ręki. Zofio, jeśli czytasz ten list, znaczy to, że nadszedł moment, którego się obawialiśmy. W kopercie znajdziesz dowody na fałszerstwo dokumentów spadkowych dotyczących majątku rodziny Lewandowskich. Marek Lewandowski, z którym być może kiedyś się zetkniesz, jest człowiekiem niebezpiecznym, ale też słabym, gdy światło prawdy padnie na jego twarz. Użyj tych dowodów mądrze. K. Czytałam te słowa kilka razy. Każda linijka wracała do mnie z nową siłą. Marek Lewandowski. Nazwisko, które znałam z gazet. Biznesmen, filantrop, sponsor szpitali, człowiek roku według wielu rankingów. A ja trzymałam w rękach papiery, które mogły go zniszczyć. Zdjęcie przedstawiało dwóch mężczyzn w średnim wieku, stojących na tle willi. Jeden z nich, ten z bardziej wygładzoną twarzą i ciemnymi oczami, to był on. Marek. Drugi wyglądał znajomo, aż nagle zrozumiałam. To był mój brat przyrodni. Andrzej. Zaginął, gdy miałam 18 lat. Powiedziano mi wtedy, że wyjechał do Niemiec i zerwał kontakt. Ale tu był, uśmiechnięty, obecny i co najważniejsze, żywy, przynajmniej wtedy, kiedy robiono to zdjęcie. Czyżby zniknął, bo wiedział za dużo. Dokument zaś był testamentem. Oryginalnym. Z datą sprzed 30 lat.
Z podpisem notarialnym i wskazaniem spadkobierców, wśród których nazwisko Marka Lewandowskiego nie figurowało. Zacisnęłam dłonie na papierze. To było potężne. Nie tylko dlatego, że mogło odebrać majątek jednemu z najbogatszych ludzi w kraju, ale dlatego, że mogło wyjaśnić tajemnicę z mojego dzieciństwa. I że mogłam to wykorzystać. Nie do szantażu, nie dla pieniędzy, ale po to, by odzyskać swoje życie. Bo widzisz, Kamil nie wiedział, kim naprawdę jestem. Kim byłam. Nie wiedział, że ta zwykła babcia miała dostęp do spraw, które ludzie chowali pod ziemią. Nie wiedział, że krew, która płynęła w jego żyłach, była powiązana z historią, o jakiej się nie mówiło. A ja byłam gotowa, żeby mu o tym powiedzieć. Ale nie przez telefon. Chciałam, żeby przyszedł, żeby spojrzał mi w oczy. Więc zadzwoniłam. Nie odebrał. Napisałam wiadomość. Kamilu, musimy porozmawiać. Przyjedź. To ważne. Bardzo ważne. Czekałam. Cały dzień. Nic. Następnego ranka, gdy znowu próbowałam do niego zadzwonić, telefon zadzwonił, ale nie on był po drugiej stronie. To była kobieta. Obca. Dzień dobry, kto mówi? Zapytałam. To telefon Kamila. Znalazłam go na ławce przed szpitalem. Zamarłam. Czy coś się stało? Nie wiem. Ale był otwarty. W środku tylko numer. Babcia. Dlatego dzwonię. Serce mi zamarło. Co się wydarzyło? Czyżby mój sekret już do niego dotarł? Za późno. Po rozmowie z nieznajomą nie mogłam przestać myśleć. Dlaczego telefon Kamila znalazł się przed szpitalem? Co tam robił? Czy coś mu się stało? Czy może coś planował? W głowie kłębiły się pytania. Nie potrafiłam usiedzieć w miejscu. Tego samego dnia poprosiłam Agnieszkę, żeby zadzwoniła do szpitala miejskiego i zapytała, czy ktoś o imieniu Kamil Izdebski został przyjęty. Po chwili wróciła z poważną miną. Zofa, jest tam. Trafił wczoraj wieczorem. Zemdlał na ulicy. Prawdopodobnie odwodnienie i stres. Zamknęłam oczy. Ulgę mieszał niepokój. Wiedziałam, że muszę go zobaczyć. Agnieszko, proszę, zabierz mnie tam. Spojrzała na mnie z wahaniem, ale kiwnęła głową. Po moim dyżurze. Pójdziemy razem. Wieczorem, w kurtce i szału, zniknęłyśmy z budynku przez tylne wyjście. Nikt nie zauważył. Wzięłyśmy taksówkę. Kiedy siedziałam obok Agnieszki, czułam się jak bohaterka starego filmu szpiegowskiego, staruszka z sekretem większym niż życie. W szpitalu powiedziano nam, że Kamil jest już przytomny. Leżał w sali z trzema innymi pacjentami. Gdy mnie zobaczył, oczy mu się zaszkliły. Babciu, Usiadłam obok łóżka i wzięłam go za rękę. Kamilu, musimy porozmawiać. Przepraszam, wyszeptał. Nie chciałem, ja myślałem, że tak będzie lepiej. Wiem, ale to nie dlatego tu jestem. Wyjęłam z torebki kopertę. Położyłam ją na jego kolanach. To jest coś, czego nie znałeś. Coś, co zmieni twoje spojrzenie na wszystko, co myślałeś, że wiesz o naszej rodzinie. Patrzył na mnie w milczeniu. Zaczął czytać. Powoli. Strona po stronie. Widziałam, jak jego twarz się zmienia. Jak brwi marszczą się z niedowierzaniem. Jak oczy rozszerzają się ze zdumienia. Babciu, to niemożliwe. Ten człowiek, Marek Lewandowski. To on, naprawdę. Kiwnęłam głową. To brat mojego ojca. Twój pradziadek był jego ofiarą. Twój dziadek zginął w dziwnych okolicznościach. A mój brat, twój stryjeczny wujek, zniknął, gdy próbował odkryć prawdę. Kamil odsunął papiery. Ale dlaczego nigdy mi tego nie powiedziałaś? Bo chciałam ci dać normalne życie. Dzieciństwo bez strachu. Ale teraz, gdy mnie zamknąłeś w tym domu, zrozumiałam, że prawda musi wyjść na jaw. Bo nawet jeśli starzeję się, nie znaczy to, że przestałam być sobą. Milczeliśmy przez dłuższą chwilę. Potem Kamil powiedział. Musimy coś z tym zrobić. Spojrzałam mu prosto w oczy. Teraz to już twoja decyzja, Kamilu. To twoje dziedzictwo. Ale jeśli zdecydujesz się iść tą drogą, musisz być gotów na wszystko. Zamknął kopertę. Jestem. I chcę cię zabrać stamtąd. Nie należysz do domu opieki. Uśmiechnęłam się pierwszy raz od dawna, uśmiechem pełnym spokoju. Właśnie to chciałam usłyszeć. 2 dni później wróciłam do domu opieki, ale już nie jako osoba pozostawiona na łaskę innych. Weszłam na teren budynku z podniesioną głową, z Kamilem u boku i dokumentem wypisu podpisanym przez lekarza oraz prawnika. Agnieszka stała przy recepcji, a jej twarz rozświetlił uśmiech, który mówił wszystko. Udało się. Personel był zaskoczony. Nie spodziewali się mojego powrotu w takim stylu. Kierowniczka placówki podeszła do mnie z udawaną życzliwością. Pani Zofio, naprawdę nie spodziewaliśmy się. Wiem. Przerwałam jej stanowczo, ale grzecznie. I to wiele mówi. Zabrałam swoje rzeczy, nie było ich wiele. Książki, fotografy, kilka ubrań i ta granatowa torebka, która skrywała klucz do prawdy. Kiedy zamykałam za sobą drzwi, nie czułam złości. Czułam spokój. Jakby wszystko wreszcie zaczęło układać się na swoim miejscu. Kamil prowadził mnie do auta i przez chwilę nic nie mówiliśmy. Ale ta cisza nie była już ciężarem, była wspólną przestrzenią nowego początku. Gdzie chcesz teraz zamieszkać? Zapytał w końcu.
Chcesz wrócić do swojego mieszkania? Czy może wolisz coś innego? Spojrzałam przez okno samochodu. Świat się nie zmienił, to ja się zmieniłam. Jeszcze nie wiem, ale wiem, że nie chcę już być sama. Uśmiechnął się i ścisnął moją dłoń. Babciu, teraz wszystko zrobimy inaczej. Zamieszkałam z nim na razie. Miał dwa pokoje, małą kuchnię i wielki bałagan. Ale była tam cisza, której wcześniej nie znałam, cisza ciepła, bezpieczna. Gotowaliśmy razem, śmialiśmy się z jego nieudanych prób robienia naleśników i oglądaliśmy filmy, które znałam na pamięć, ale oglądałam je jakby po raz pierwszy. W międzyczasie Kamil rozpoczął działanie. Skontaktował się z prawnikiem, który kiedyś pracował dla mojej rodziny. Miał dostęp do archiwów, znał nazwiska, wiedział, które drzwi pukać. Każdego dnia przynosił nowe informacje. Babciu, okazuje się, że dokument, który masz, był zarejestrowany, ale zaginął z archiwum w 1998 roku. Znalazłem kobietę, która pracowała wtedy w kancelarii notarialnej. Pamięta twoje nazwisko. I wiesz co? Twój brat był widziany w jednym ośrodku zdrowia w 1995 roku. Potem ślad się urywa. Każda z tych wieści była jak kolejny fragment układanki. I choć układanka była niekompletna, to już wiedziałam, że nie chodzi tylko o zemstę. Chodziło o odzyskanie miejsca w świecie, który mnie wymazał. Jednej nocy, gdy siedzieliśmy razem w kuchni, powiedział: Wiesz, czasem nie mogę uwierzyć, że to wszystko nosiłaś w sobie przez tyle lat. Spojrzałam na niego, bo czasem kobiety muszą milczeć. Ale nie dlatego, że nie mają nic do powiedzenia, tylko dlatego, że nikt nie chce słuchać. Zamilkł, a potem położył dłoń na moim ramieniu. Ja chcę i będę słuchał. Wiedziałam, że ta walka jeszcze się nie skończyła, że może czekają nas przesłuchania, może proces, może medialna burza. Ale po raz pierwszy od dziesięcioleci nie bałam się. Minęły tygodnie od momentu, kiedy Kamil i ja rozpoczęliśmy naszą wspólną walkę o prawdę. Choć wiele jeszcze było do odkrycia, zyskałam coś, czego nie spodziewałam się po latach samotności. Wsparcie. Prawnik, pan Szymon, okazał się być nie tylko doświadczonym fachowcem, ale też człowiekiem o wielkim sercu i determinacji. Jego kontakty w świecie prawnym i medialnym otworzyły przed nami nowe drzwi. Jednego popołudnia siedzieliśmy w jego gabinecie, gdy wszedł młody dziennikarz o imieniu Piotr. Panie Szymonie, słyszałem o pani sprawie, powiedział z zapałem. To materiał, który może poruszyć cały kraj. Chcę pomóc w nagłośnieniu tej historii. Z początku byłam nieufna.
Media często potrafią zniszczyć prywatność i zniekształcić fakty. Ale Kamil widział w tym szansę. To prawda, powiedział. Jeśli ktoś ma usłyszeć prawdę, to musi być to jak najszersza publiczność. Zaczęliśmy więc działać ostrożnie, wybierając, co i kiedy ujawnić. Chcieliśmy przede wszystkim chronić rodzinę i siebie, ale jednocześnie nie pozwolić, by prawda została zakopana pod kolejnymi fałszywymi dokumentami i kłamstwami. Niedługo potem zaczęły pojawiać się pierwsze efekty. Kontaktowały się z nami dawne znajome mojego brata, które ujawniały kolejne fakty o jego zniknięciu. Jeden z nich mówił, że miał on zapisywać w dzienniku wszystkie swoje odkrycia dotyczące Marka Lewandowskiego i jego podejrzanych interesów. Musimy znaleźć ten dziennik, mówiłam do Kamila. To może być klucz do wszystkiego. Jednak droga do prawdy nie była prosta. Marek Lewandowski, choć odsunięty od majątku, nie dawał za wygraną. Jego ludzie zaczęli nas obserwować, a pierwsze groźby pojawiły się już na naszych telefonach. Nie poddawajcie się, przypominał nam Szymon. Prawda jest naszą bronią. A ci, którzy żyją w cieniu, boją się światła. Czułam, jak wewnętrzna siła rośnie we mnie z każdym dniem. Nie byłam już tą kobietą, którą Kamil zostawił w domu opieki. Teraz byłam jego partnerką w walce z przeszłością, z tajemnicami i z ciemnością, która zdawała się nas otaczać. Razem przygotowaliśmy plan, jak krok po kroku wyciągnąć prawdę na światło dzienne. Wszystko musi być dobrze udokumentowane, mówił Szymon. I gotowe na każdą ewentualność. Pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy przy stole, nagle zabrzmiał telefon. Kamil odebrał, a potem spojrzał na mnie z niepokojem. To ktoś, kto chce się spotkać. Mówi, że ma informacje, które mogą nam pomóc. Umówiliśmy się na następny dzień w kawiarni na obrzeżach miasta. Gdy tam dotarliśmy, zobaczyliśmy mężczyznę w średnim wieku, który nerwowo spoglądał na drzwi. Gdy się przywitaliśmy, podał nam kopertę. To wszystko, co mam, powiedział cicho. Ale musicie uważać. To niebezpieczne. Otworzyliśmy kopertę w samochodzie. Były tam kolejne dokumenty, zdjęcia i zapiski z rozmów, które potwierdzały podejrzenia o korupcję i fałszerstwa. Wiedzieliśmy, że stoimy na progu czegoś wielkiego, ale też, że nie ma odwrotu. Po otrzymaniu nowych dokumentów wiedzieliśmy, że nadszedł czas, aby podjąć trudne decyzje. Kamil i ja siedzieliśmy przy stole, przeglądając każdy szczegół z uwagą i rosnącym ciężarem na sercach. Babciu, zaczął Kamil, ta sprawa może nas zniszczyć albo wyzwolić. Spojrzałam na niego z determinacją. Cokolwiek się stanie, nie możemy się cofnąć. Prawda jest ważniejsza niż strach. Postanowiliśmy, że pójdziemy do prokuratury z całym zebranym materiałem.
Pan Szymon przygotował formalne dokumenty i listę świadków, którzy mogli potwierdzić naszą historię. Nie było łatwo. Pierwsze spotkanie w prokuraturze było chłodne i pełne niedowierzania. Urzędnicy zadawali wiele pytań, podważali nasze dowody, sugerowali, że to zemsta lub wymysł staruszki i jej wnuka. Ale nie poddawaliśmy się. Każde pytanie, każda wątpliwość była okazją, by pokazać prawdę, którą mieliśmy na papierze. Proszę państwa, powiedział Szymon podczas jednego z przesłuchań, te dokumenty zostały potwierdzone przez niezależnych biegłych. To nie jest sprawa prywatnej vendety, to jest sprawa wymiaru sprawiedliwości. W międzyczasie Kamil zaczął też myśleć o naszej przyszłości. Babciu, powiedział pewnego wieczoru, myślę, że powinniśmy pomyśleć o twoim miejscu do życia. Może kupimy coś razem. Uśmiechnęłam się przez łzy. To brzmi jak plan. Po tylu latach samotności marzę o miejscu, które będę mogła nazwać domem. Nasza walka nabierała tempa, ale też zmieniała nas samych. Staliśmy się rodziną na nowo, nie tylko z krwi, ale i z wyboru. Mimo że czekały nas kolejne przesłuchania, medialne nagłośnienie i trudne rozmowy, czułam, że jestem silniejsza niż kiedykolwiek. Bo w końcu miałam coś, czego nikt nie mógł mi odebrać, prawdę i rodzinę, która mnie wspierała. Minęło kilka miesięcy od momentu, gdy rozpoczęliśmy naszą walkę o prawdę i sprawiedliwość. To, co kiedyś wydawało się nieosiągalne, stało się realne dzięki wytrwałości i wsparciu bliskich. Sprawa Marka Lewandowskiego została ponownie otwarta, a nowe dowody, które zebraliśmy, zmusiły odpowiednie służby do działania. Kamil stał się osobą publiczną, mówiącą o ważnych sprawach rodzinnych i społecznych. Ja zaś, choć na początku nieśmiała i pełna obaw, dziś czuję się jak kobieta, która odzyskała kontrolę nad swoim życiem. W nowym mieszkaniu, które wspólnie wybraliśmy i umeblowaliśmy, spędzaliśmy spokojne poranki przy kawie i rozmowach o przyszłości. Babciu, co teraz? Pytał często Kamil, uśmiechając się. Teraz, odpowiadałam z czułością, żyjemy. Każdy dzień to nowa szansa, by tworzyć coś pięknego. Zrozumiałam, że choć przeszłość boli i czasem wraca jak cień, to nie może definiować nas na zawsze. Możemy pisać nowe rozdziały, pełne miłości, zaufania i nadziei. Kamil i ja często rozmawialiśmy o tym, co nas spotkało i jak zmieniło nasze życie. Wiesz, babciu, mówił, dzięki tej historii nauczyłem się, jak ważna jest rodzina i prawda. Patrzyłam na niego i czułam dumę. Mój wnuk, który kiedyś był daleko ode mnie, stał się moim największym sojusznikiem. Z czasem zaczęliśmy spotykać się z ludźmi, którzy przeżyli podobne historie. Razem tworzyliśmy społeczność wsparcia, która pomagała innym odnaleźć się w trudnych sytuacjach.
W końcu zrozumiałam, że mój sekret, choć bolesny, stał się źródłem siły nie tylko dla mnie, ale dla wielu innych. Patrząc przez okno nowego domu, z uśmiechem pomyślałam, to dopiero początek. Życie ma dla mnie jeszcze wiele pięknych chwil. Proszę, zostawcie w komentarzach swoje imiona, pomodlimy się razem za każdego z was. Jeśli ta historia poruszyła wasze serca, podzielcie się nią dalej, by dodać siły tym, którzy tego potrzebują. Nie jesteście sami. Wspólnie możemy pokonać każdą trudność. Dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia w kolejnym filmie.